Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale Light. Dzisiaj szybki temat, czyli wózeczek i nosidełko Cybex. Fotelik dziecięcy w aucie, tak o, właśnie. Siedzenia są ustawione pode mnie, 1,78 m. Jak widać, to jest wysokość pode mnie. Także ja się tutaj mieszczę i mógłbym wsadzić taki sam fotelik za mną. Wszystko jest normalnie. Gaz, hamulec, wszystko ze sztuką prowadzenia. Tak. O. Druga strona tak samo jest ustawiona pode mnie. I tutaj już mam tylko dwa palce przestrzeni. Dotykam kolanem tutaj. I już się tak czuję troszeczkę niekomfortowo, a fotelik jest za mną. Tak. A tak to wygląda wózek typu Silver Cross z gondolą. Odpowiedź też na pytanie od jednego z widzów, czy się taki wózeczek zmieści. Także dwa foteliki dadzą radę. Można wrzucić dwa foteliki, tak jak widać. Ale trzeba już wyjąć pokrywę bagażnika, bo już to się nie zmieści, no chyba że przy innej kombinacji. I tak to wygląda. Pięknie się mieści, zmieściło się. Czy jest trochę miejsca? No jest jeszcze trochę miejsca. Jeszcze coś by się tu zmieściło po prawej stronie, jakiś mały, dobrze składany wózek, więc 2-2 może. O, tak to wygląda.
Nie jest to kompaktowy wózek, jest to większy, wielki wózek. I jeszcze jeden fotelik, tak jak mówię, 1,78 m, dwa takie foteliki, chyba że te rączki byłyby do góry, te trzymadełka, to wtedy no 2 cm można by było dać dalej. Zaraz przełożę. Tak to wygląda po podniesieniu. Za blisko. Fotelik się podniósł i zaczął piszczeć. O, teraz jest idealnie. No teraz już jest znacznie lepiej. I tak to wygląda. Fotelik. Jeszcze go odwrócimy.